Jest takie pewne bardzo mądre zdanie, do którego ludzkość dopiero, myślę, dojrzewa, jeżeli chodzi w ogóle o społeczeństwo, tak warunkowane w taki sposób, jaki widzimy. Chodzi mianowicie o to powiedzenie, że ci, co mają, będzie im dodane, ci, co nie mają, będzie im odebrane. Jak to interpretować? Otóż, kiedy działamy z braku, z jakiegoś tak naprawdę lęku, tak? Czyli z wrażenia, że czegoś nie mamy, to dosłownie podświadomie programujemy się na brak. Czyli nawet jeżeli tworzymy coś, czy robimy coś, żeby to uzupełnić, to niestety nam się to nie uda, ponieważ konstrukcja, jaką w tym momencie tworzymy, z jakiej działamy, no właśnie, jakby to powiedzieć, rządzi się takim prawem, że my nie mamy, tak? Czyli tworzymy konstrukcję z braku. Czyli ten stan w zasadzie my zapamiętujemy. Dlatego, można powiedzieć, tyle ludzi jest często nieszczęśliwych, mimo że poszukują w życiu szczęścia i do tego dążą. Ale ich konstrukcja, którą tworzyli z braku, dążąc do szczęścia, no wytworzyła właśnie w nich te różne poczucie cierpienia, problemów i tak dalej. I teraz rozwiązanie jest <laughs> bardzo proste oczywiście, jak wszystko, co jest prawdziwe i genialne. To jest, jak chcesz być szczęśliwy, to po prostu bądź. Czyli to jest to przestawienie z zewnętrznego wyobrażenia o tym, co ci da szczęście, co ci da coś tam. Notabene w przeciwieństwie do przyjemności, szczęścia nie musi nic ci dawać zewnętrznie. Szczęście nie jest warunkowe, ono, można powiedzieć, jest bezwarunkowe. Możesz być szczęśliwy, szczęśliwa bez powodu. No w przeciwieństwie do przyjemności, gdzie jakaś, wiesz, forma słodkości, jakiejś nagrody, tak, to wtedy pobudza nasz ośrodek przyjemności. Ale dlatego jest taka różnica, którą też warto oczywiście znać. No i co? I teraz dojdźmy sobie do śmietanki, do tego meritum naszego. Otóż rozwój, jak już się domyślamy, jest taką naturalną częścią doświadczania. My w samym jakby sednie jesteśmy świadomością tą wewnętrzną, która jest tutaj od zawsze, spoza czasu, spoza przestrzeni. Dobrze jest to już sobie uświadamiać, ponieważ te czasy, w których funkcjonowaliśmy trochę jak takie stado trochę uwarunkowanych zewnętrznie, czyli zewnątrz sterownych, taki, no trzeba to powiedzieć, troszeczkę sierotek, tak, które dom, praca, działanie to było bardziej, tak przypominało to hodowlę, tresurę. No i to powoduje, że oczywiście człowiek gdzieś w pewnym momencie zapomina, zatraca się w tych tak naprawdę wyobrażeniach, przekonaniach wytworzonych jakby zewnętrznie, często poprzez narzucania. No i przez to jakość w ogóle relacji z samym sobą, z innymi spada. Tak robi się stąd taka pucizna. I też mamy wysyp przez to takich właśnie egoistów, często poranionych tak naprawdę ludzi, którzy gdzieś tam się właśnie w okresie, nie wiem, młodości poprzez swoją naiwność dali się wykorzystać, no więc potem też wykorzystują. To jest też mechanizm bardzo znany, jeżeli chodzi w ogóle o ludzi nie wiem, w szkole na przykład. Ktoś przeszedł przez tą taką indoktrynację, tak, gdzie się wyuczał bezmyślnie na pamięć, na blachę, robiąc to wbrew sobie, żeby tam zdać, bo był oceniany, można powiedzieć taki osądzany, tak, przestraszony tego wszystkiego pod wpływem jakiejś presji.
No i potem jak człowiek to mu sobie nie przewartościuje tego, że widzisz po prostu jaka to jest głupota, że to bardziej przypomina jakąś sektę i to taką destrukcyjną, gdzie ci coś narzucają, tak samo wiesz, tej telewizorze tych komercyjnych, tak, wszelkich, gdzie tam nie ma wolności słowa, tak naprawdę swobody samodzielnego myślenia, bo czucia, tylko narzucanie pewnych rzeczy, często strasząc, lękając i to jest oczywiście fałsz, to jest terroryzm, to jest coś, co jest jakby działaniem przeciwko sobie, przeciwko ludzkości. I w momencie, kiedy bardziej się uświadamiasz w sobie, w swojej pełni, w swojej jakby doskonałości, czyli w mądrości, to zaczynasz jakby dopiero przekształcać się, przemieniać się na reprezentanta ludzkości, czyli w tym stanie jakby zamieniasz się w taką białą komórkę, tak? Kogoś, kto jakby ma już w sobie ten pierwiastek prawdziwego człowieka, ten pierwiastek boski. I w ten sposób doceniasz piękno jakby rzeczywistości, piękno życia, cud istnienia i przebudza się w tobie właśnie ta wewnętrzna świadomość, która w przeciwieństwie do tej zewnętrznej, którą generuje umysł w oparciu o to, co widzi, o ten cały zestaw zmysłowy, zmyślony, można tak powiedzieć, ten iluzoryczny, czyli ten płaski, płytki, to w przeciwieństwie właśnie do tego, na poziomie wewnętrznym my już czujemy ten spokój, tą błogość. Naturalny stan, słuchajcie kochani, to jest stan błogości, to jest dosłownie stan ekstatyczności, to jest nasz naturalny stan. I teraz dlaczego jeszcze ludzie nie doświadczają tego w taki właśnie naturalny sposób? Skąd ten ból, cierpienie, te depresje, niskie różne wibracje? No a no właśnie stąd chociażby, że kiedy człowiek, kiedy wierzysz w brak, w fałsz, w coś, co jest zakłamane, w jakąś obłudę, w jakiś fragment czegoś, to przede wszystkim zaczynają ci wywalać emocje. Tak? Emocje mają to do siebie, że one są tylko, widzą jakby fragmentarycznie czują, są tylko pewne zakresy częstotliwości, w których sobie jesteśmy. Dlatego nastawienie na emocje i działanie z emocji no jest bardzo takim no niedojrzałym, niepoważnym sposobem działania. Tak? To jest takie lękanie, nie? Gdzieś jakiś ktoś zachorował, zaraz zamykamy wszystko, cały świat, nie? Jakiś zarazek się pojawił. To jest oczywiście jakby fałsz, to oczywiście też może być wykorzystywane właśnie przez, można powiedzieć, takie jednostki, można powiedzieć chorobotwórcze, tak? Które mają jakiś pewien rodzaj defektu umysłu i kiedy właśnie my w społeczeństwach bardziej funkcjonujemy w takich bardziej sektach, takich prymitywnych działaniach, gdzie robimy coś wbrew sobie i tak dalej, no to niestety do głosu dochodzą właśnie, jakby to powiedzieć, patogeny, tak? Czyli ktoś, kto ma strasznie zakuty łeb, jest po prostu w takim bardzo jakiejś traumie, lęku i po prostu poprzez siłę, poprzez zastraszanie, poprzez inne rzeczy jakby próbuje oddziaływać na innych i przez to to jest efektem dysfunkcji, tak? Dysfunkcji, która też się często dzieje właśnie, można powiedzieć to z większej perspektywy czasu, że możemy zobaczyć, że pewne cywilizacje, pewne społeczności jakby naradzają się, potem starzeją się, obumierają. Tak? To jest też naturalny cykl, nie ma sensu się jakby tego obawiać, natomiast ma sens patrzenie się na to z głębszej całości.
Bo wtedy jakby nie uruchamia się w tobie już ten język ofiary, bezradności, Jezus, jak jest źle, beznadziejnie, tak, który bardziej przypomina też trolling nieświadomy, który właśnie jakby tworzą często tacy właśnie ludzie, którzy w tym braku się wyuczyli funkcjonować i wszędzie ich mindset tak ukierunkowuje ich na widzenie problemów, trudności i wszystko jest skomplikowane, no i bez sensu. No takie funkcjonowanie no zupełnie tego sensu nie ma, więc w nich bardziej się rozwija jakby ten rozkład, destrukcyjność. Więc natura, można powiedzieć, zawsze znajduje sposoby, żeby robić porządki, tak? To, co funkcjonuje niewłaściwie tam, gdzie nie doceniamy, powiedzmy, umysłu, możliwości, jakie mamy, no to to jest jakby nam odbierane. Więc powiedzenie człowiek, no to ja tutaj dodaję, prawdziwy człowiek. Jeżeli otwierasz się na prawdziwość, czyli masz już tą w sobie głębię, to piękno takiego doświadczania siebie, to właśnie ta samodzielne myślenie tutaj to się opiera właśnie na czuciu z miłości. Tak, miłość właśnie ma w sobie pełnię. Dlatego jest takim wymiarem, w którym można powiedzieć, wszystko jest jedną energią i dlatego w tym wymiarze patrzysz bardziej wewnętrznie. Tak, po prostu patrzysz się na ludzi i już nie patrzysz, nie oceniasz ich powierzchownie przez pryzmat tego, jak się zachowują, to oczywiście widzisz jeszcze lepiej, tak? Tylko widzisz, że zawsze za tym stoi jakiś brak miłości, jakaś kiepska interpretacja, jakieś dziwne przekonanie, które spowodowane traumą, czyli tym, że ci ludzie sobie nie poradzili w czymś, w jakiejś interpretacji, w uwolnieniu się z czegoś, zobaczeniu głębiej, tylko zafiksowali się na jakimś takim lękowym sposobie patrzenia, zastygli w tym i potem już tak często jako dzieci tak zastygają, traumatyzują się, a potem już ciała tylko rosną i potem mamy takich też dysfunkcjonalnych dorosłych, którzy nie są wcale dojrzali, mają dalej ten umysł, czasami nawet kilkulatka, podłączeni pod telewizor, tak, gdzie tam bardziej te komercyjne jakieś wiadomości, gdzie te wiadomości to bardziej są jakieś filmy fabularne, jakieś, nie wiem, horrory projektowane często też jakby odgórnie, czy też tak naprawdę oddolnie, bo tutaj też łatwo jest wtedy zauważyć. Prawdziwa elita i ta świńska elita, tak? To też jest, właśnie można to zauważyć, że te świńskie świadomości też, które są jakby w tej destrukcji, tak? Czyli w tej hodowli, jakby no, tam już są te właśnie prawa hodowlane, tak? Tej tresury całej. Jednak człowiek, który jest ogłupiały, przytępiony, no to musi mieć kontrolę w jakimś sensie. No i to się jakby też dzieje, tak? Ci z was, którzy są takimi bardziej świadomymi obserwatorami oczywiście to też zauważają. Więc jakby w ostatecznym rachunku nie ma problemów, nie ma też zła. Jest pewien sposób prawo karmy. To, co robisz, robi ciebie. Nie możesz zobaczyć więcej, jeżeli się nie angażujesz, jeżeli nie dajesz siebie, nie jesteś tutaj obecny. Tak? Dlatego człowiek, który funkcjonuje w braku, można powiedzieć, że bardziej funkcjonuje w głowie, w umyśle, w wyobrażeniach, przez to jest nieobecny. Przełącza się tylko między schematami, a tak naprawdę jakby tego człowieka w człowieku za bardzo nie widać.
Natomiast właśnie te czasy, które teraz nastają, niektórzy mówią to era wodnika, era prawdziwości, czyli to przestawienie się nasze z tego zewnętrznego stanu, gdzie bardziej przypominaliśmy trybiki, tak jak takie programy napisane, nie wiem, w GTA, nie wiem, w 10, to chyba coś takiego bardziej przypomina ta rzeczywistość, tak? Tych zewnątrz sterownych, często spłyconych, no, cierpiących, męczących się ludzi, których po prostu nikt nie nauczył za bardzo życia, nie uświadomił wystarczająco wcześnie, o co tutaj wszystkim chodzi i zabrakło po prostu tego świadomego wychowania, czyli przyjaznego środowiska. Czyli to miejsce, w jakim jesteśmy, jak się tam czujemy, czy czujemy się bezpieczni, czujemy się wspierani, czujemy się kochani, też bezwarunkowo, tak jak ta miłość matczyna, tak, jest taką właśnie energią, która może nam dawać to poczucie bezpieczeństwa, więc łatwiej możemy być sobą, więc bardziej ta ciekawość wtedy się pojawia. Tak jak tego dziś nie ma, jak jest takie zestresowane środowisko, no to takie dziecko też często, no żeby przetrwać, tak, zaczyna się rozpychać gdzieś łokciami, zaczyna hałasować, żeby ściągać na siebie uwagę. Tak, to jest to, co się teraz też dzieje często w telewizji, tak, że często próbuje się tak pozyskiwać energię poprzez strach, tak, żeby ludzie po prostu tą energię tam dawali. I często za tymi telewizorami ci, co są za to odpowiedzialni, tam są też często takie skrzywdzone dzieci, które jednak te swoje deficyty, przez to, że mają na przykład bardzo dużo, nie wiem, pieniędzy czy różnych innych rzeczy, jakby, wiesz, nie dopuszczają do siebie, tak? Te mechanizmy obronne jeszcze bardziej powodują, że oni są sami zakładnikami często jakichś bardzo wysokich stref komfortu, których tak naprawdę wcale nie czują się lepiej, bo człowiek ma to do siebie, habituacja tak zwana, przyzwyczajenie, przystosowanie do danego miejsca. Więc jeżeli rodzisz się, wiesz, jako bogaty ktoś, to tak jakby nie widzisz, że można inaczej. Dlatego życie, sam proces świadomego życia jest przechodzeniem przez cały zakres doświadczania. I dopiero jeżeli sobie jakby uświadamiasz piękno doświadczenia, tego, że jesteś sam w sobie cały, jesteś w sobie pełnią, tak, to w ogóle inne masz doświadczenie, to już się nie wstydzisz, nie wiem, pokazać z jakiegoś braku, ponieważ on nie rezonuje już z tobą. Ty wiesz, że te braki, one też się zmieniają i też są czasami potrzebne, żeby zobaczyć inną perspektywę, dopełnić się, zobaczyć, jak też mają inni, ale przede wszystkim rozpoznawać w sobie ten stan, w którym jesteś. I to stan, tak, w jakim jesteś, on w zasadzie określa wszystko inne. Jeżeli ja jestem w zajebistym stanie i się bardzo dobrze czuję ze sobą, tak, ponieważ zależy mi na tym, żeby się świetnie czuć ze sobą, to ja sam, można powiedzieć, że stwarzam, czy mam nawet takie poczucie, zaczyna się ono naturalnie robić, wpływu na rzeczywistość. Tak, ponieważ mam się też czym dzielić. Tak, widzisz, potrafię to nazywać, ponieważ się rozwijam, ponieważ dla mojego jakby wcielenia tutaj czymś naturalnym jest to, że skoro jestem człowiekiem i żyję na tej planecie, to pragnę jakby doświadczać i robić to w najlepszy sposób, czyli w miłości, w otwartości, w realizacji jakby siebie, swojego mistrzostwa. Czyli dzięki takiemu nastawieniu możesz łatwiej uwolnić się od różnych typów osobowości, które powstały jako reakcja na jakieś bodźce środowiskowe I powrócić, tak, do temperamentu, do swojego nieścieralnego stanu, w którym czujesz się mocno, w którym nie ma tych różnych takich śmieciowych rzeczy, których często my, nie wiedząc, kim jesteśmy, utożsamiamy się z tym, tak, całym tym takim śmietniskiem informacji, który teraz jest też często takim zalewem, tak na Facebookach i tak dalej. No i przez to, tak, ja jakby zdając sobie sprawę, że co jest ważne, co jest cenne, to samo przychodzi. Ta świadomość niesamowicie się budzi, kiedy człowiek po prostu wybiera prawdziwość. Kiedy to zakłamanie, tak, dostajesz te srebrniki, tak, bo często teraz widzisz w tym takim zakłamaniu też medialnym, gdzie w zasadzie jest 0% zaufania. Jak ja myślę, że większość ludzi nie ogląda już telewizji, też na pewien sposób też może przez to protestować, ale też nie chodzi o to, żeby się tylko blokować, tylko tworzyć coś, co ma sens, co ma wartość. Czyli jeżeli ja nie widzę telewizji, gdzie rzeczywiście jest mądry przekaz, taki właśnie inspirujący, pokazujący takie głębsze podejście, indywidualne też, no to jeżeli tego nie widzę gdzieś za bardzo, oczywiście są pewne jakieś tam przykłady, tak, ludzi różnych, którzy coś już działają, ale widzę, że tego właśnie potrzeba, tego potrzebuje świat teraz, więc też jakby z mojej strony mogę właśnie z serduchem, z duszą, tak, w tym właśnie takim kreacji, nagrywać swoje filmy, swoje przekazy, które też mogą Ciebie wspierać. I z drugiej strony, Ty po drugiej stronie, gdzie teraz możesz też to oglądać, to też możesz tak samo, doceniając to, wspierając takie bardziej jasne, światłe przekazy, w których po prostu jesteśmy sobą, wyrażamy się w taki sposób, gdzie możemy właśnie chwytać słowem pewne rzeczy, pewne procesy, które do tej pory może gdzieś tam ulatywały, to tak samo przyczyniasz się do wzrostu świadomości, przede wszystkim swojej, bo my w ten sposób, że się poznajemy, wyrażamy siebie, dzielimy się tym, co jest dla nas bardzo interesujące też, dla wszystkich tych z nas, którzy właśnie już dojrzewają do prawdziwości, do właśnie lepszej organizacji, do uzupełniania się, do wspierania się wzajemnie. Zobacz, w innym przypadku, w tej starej strukturze takiej hodowlanej, stresowanej, to ludziom się zabiera, zastrasza, traktuje się tak jak bydło, co innego się mówi, co innego się robi, co innego się myśli. Więc jest taka schizofrenia, tak? Są te problemy, potem się to mnoży, samobójstwa, depresje, cała masa różnej patologii, na której właśnie w patologicznym systemie jeszcze próbuje się zarabiać i to tworzyć, tak? Zamiast leczyć, uzdrawiać ludzi, odkrywać ich piękno i przez to wzbogacać jakby świat, jakby się robi to dokładnie na odwrót. Dlatego te przekazy są bardzo ważne i ja sobie z tego zdaję sprawę. Ja też czuję już jakby wewnętrznie poprzez przebudzenia, wiem bardziej, kim jestem. I to jest właśnie to, że my w przebudzeniu duchowym, energetycznym, rozpoznawaniu siebie, czyli to doświadczamy tej głębszej świadomości, która można powiedzieć tutaj jest o wiele dłużej, bardziej, głębiej niż my jako te proste świadomości, które Generuje umysł, tak, które no w zasadzie no, mają bardzo ograniczone, można powiedzieć, zdolności poznawcze. Jak już pewnie część z Was zauważa, umysł jest takim skąpcem poznawczym. Tak, on minimalizuje energię na poznawanie się, chyba że robisz coś głębszego dla gatunku, dla głębszej jakby sprawy i wówczas, widzisz, masz ten dostęp i tak samo możesz płynąć. I nawet jeżeli jest jakiś tam jeden tylko temat chciałem poruszyć, to widzisz, korzystając z okazji, to się samoczynnie jakby przejawia. I ja się też przez to bardzo dobrze czuję, bo wiem, że to jest coś ważnego, coś cennego, tylko mam wrażenie, <laughs> że jeśli to będzie za drugi filmik, to już się nie zmieści na Facebooku, tylko już na YouTubie. No ale tak to czasami bywa. Także pozdrawiam serdecznie. Także, no i co? I tyle. Także wnioski najlepiej samemu sobie wyciągać.